Why don't we say that it's too late for
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj, kochani, zapraszam Was na denko, czyli na kosmetyki, które ostatnio zużyłam, zdenkowane kosmetyki. Są to moje kosmetyki, ale tutaj też jest jeden kosmetyk mojego męża, więc jeżeli jesteście ciekawi, co u mnie ostatnio było zużyte, czy coś się sprawdziło, ale są tutaj też kosmetyki, z których nie za bardzo byłam zadowolona, to zapraszam Was do dalszego oglądania tego filmu. Mam tutaj, słuchajcie, kosmetyki, które ostatnio zużyłam. Jest tutaj jedna rzecz, jeden kosmetyk mojego męża, więc może zacznę od tego. Słuchajcie, mój mąż zużył żel pod prysznic Rochas. Powiem Wam, ten żel pod prysznic miał w takim zestawie z perfumami. Ja uwielbiam go w tym zapachu. Powiem Wam, że tak przepięknie pachnie. To są takie perfumy stożkowe. Ja je kiedyś... Mój kolega kiedyś był nimi wypsikany, miał je na sobie i tak mi się spodobały. I go zapytałam, słuchaj, czym Ty dzisiaj pachniesz? Powiedział mi, które to perfumy i od razu poleciałam kupić je mojemu mężowi. Bardzo mi się spodobały i zawsze jak widzę, że mu się kończą, to staram się go namówić na następną butelkę, bo bardzo je lubię. Bardzo je lubię na nim. Przepięknie pachnie, męsko. No powiem Wam, to są chyba jedne z takich perfum, gdzie ja zawsze za moim mężem się obejrzę i chyba nie tylko ja, każda kobieta obejrzy się za mężczyzną pachnącym tymi perfumami. No powiem Wam, jedne z lepszych perfum. Polecam Wam. To jest taka stożkowa wersja perfum, może tutaj się Wam wyświetlą, a to jest właśnie żel pod prysznic, który jak mąż Wasz użyje wieczorem, kładąc się do łóżka i pachnie właśnie tym żelem, to jest naprawdę przepiękny zapach. Także mój mąż wykończył ten zapach i tak jak powiedziałam, czatuję, żeby kupić mu ponownie, bo bardzo lubię, jak on ten zapach ma na sobie. Nie mówię tutaj akurat o żelu, ale perfumy koniecznie chcę mu kupić. Słuchajcie, ja natomiast zużyłam, może zacznę tutaj od Tak, od żelu pod prysznic. Zużyłam Nivea. Zobaczcie, jest to bardzo duży żel pod prysznic. Ma 750 ml. Bardzo ładny zapach. On jest z dodatkiem aloesu. I powiem Wam, że w miarę nawet szybko go skończyłam. Ja go używałam do całego ciała, nie podrażniał mojej skóry. Ja mam, słuchajcie, tendencję do podrażnień strefy intymnej, niestety, więc tam się staram w strefę intymną używać płynów do higieny intymnej, ale skończył mi się i pomyślałam, że może ten z aloe vera będzie delikatny i nie będzie mnie podrażniał i tak też było. Rewelacyjny płyn, bardzo fajnie ciało po nim pachnie, bardzo delikatnie, nie jest taki, słuchajcie, taki uciążliwy zapach w tym płynie. Ciało jest fajnie nawilżone i myślę, że kupię go ponownie, bo bardzo fajnie się u mnie sprawdził. Teraz używam płyny od mojej Edytki, które dostałam od niej dwa płyny, więc jak tamte wykończę, to na pewno sięgnę po ten. Serdecznie Wam polecam. Ja myślałam, że Nivea nie jest tak aż dobrym płynem jak Dove, czy tak, głównie Dove używałam, ale powiem Wam, że się myliłam i zwracam honor i również te żele pod prysznic Nivea są świetne. To był taki żelowy płyn, bardziej konsystencją wchodził w żel, jak w taki krem, więc bardzo fajnie się nim ciało myło, naprawdę bardzo fajny płyn pod prysznic, żel pod prysznic. Wykończyłam również mój ulubiony Dove. Ja jestem fanką właśnie, głównie fanką byłam Dove, więc tutaj zwracam honor Nivea, bo Nivea również jest świetnym produktem, świetnym żelem pod prysznic i Dove jest bardziej takiej konsystencji kremowej. On bardziej ma taki krem, on nie ma żelu, ale powiem Wam, jak on cudownie nawilża nasze ciało. Tutaj używając właśnie Dove pod prysznic, już nie potrzebujemy dodatkowego nawilżenia. No jak ktoś woli, ktoś ma bardzo przesuszoną skórę, no to musi użyć balsam czy olejek jakiś do nawilżenia ciała. Mi osobiście Dove wystarcza. Jedynie w strefach tutaj łydek, piszczeli, tam mam przesuszoną skórę, to tam używam sobie zawsze balsam, ale tutaj wiecie, tutaj na ciało nie jest to konieczne. Ten Dove robi całą robotę. Jest świetny, taki właśnie kremowy. To jest ten oryginalny zapach. Dove również miałam ogórkowy. No powiem Wam, że Dove miałam różnej serii, z różnej serii te żele pod prysznic i z każdego byłam zadowolona, także jeżeli się zastanawiacie nad kupnem, chociaż na pewno znacie, bo Dove jest bardzo znaną marką, szczególnie te żele pod prysznic, więc ja ten serdecznie Wam polecam. Słuchajcie, wykończyłam. Jak już jesteśmy tak, to będziemy przechodzić w drugą część kąpieli, czyli mycie teraz będzie włosów i słuchajcie, wykończyłam mój ulubiony szampon. I ja Wam zawsze mówię, on ma odcień fioletu, jak go położycie na rękę, ale na włosach nam pozostawia właśnie taki, ciężko to jest określić, słuchajcie, nawet dzisiaj myłam głowę, nie wiem, czy to dojrzycie, właśnie taki lekko, ta żółć jest zniwelowana na taki właśnie lekko nie różowy, no nie wiem jak określić ten kolor, słuchajcie, ale jest bardzo ładny. Jak ja mam świeżo zafarbowane włosy, świeżo zrobione pasemka, świeżo zrobiony balejaż i nałożę ten szampon, no powiem Wam, te białe pasemka cudownie wyglądają, one się aż wybijają i nie różowością, takim właśnie, taką platyną, o! Tak bym powiedziała, to jest taki bardziej, on tak bardziej podkreśla w platynę nasze włosy. No jest cudowny. Jeden z moich najbardziej ulubionych szamponów. Słuchajcie, ja jestem blondynką, ja fioletowych szamponów, srebrnych szamponów w swoim życiu już zastosowałam naprawdę bardzo dużo marek i bardzo dużo rodzajów. I jedynymi moimi ulubionymi takimi szamponami do właśnie mycia włosów, które nadają fajny kolor moim włosom już po dłuższym farbowaniu, no bo już jakiś czas temu byłam u fryzjera i odświeżałam mój kolor, to powiem Wam, że ten szampon i jeszcze ten szampon Silver, który jest dostępny w Rossmannie, to są dwa moje ulubione szampony, po które zawsze chętnie sięgam. I jak ten mi się kończy, mam możliwość sięgnięcia tego z Rossmanna, to używam tamten. Jak tamten mi się skończy i nie mam do niego tutaj dostępu, to wówczas kupuję ten. I tak na zmianę. Powiem Wam, że to są naprawdę dwa najlepsze szampony, jakie miałam. Miałam również z innych firm, miałam John Frieda, miałam z Milky, chyba Milky, tak się nazywa ta firma. No, miałam różne szampony, ale ten naprawdę sprawdza się najlepiej i właśnie ten Silver z Rossmanna. Także wykończyłam i na pewno kupię ponownie ulubiony mój szampon i zawsze go, słuchajcie, wykańczam do ostatniej kropelki. Natomiast odżywka z tej firmy nie sprawdziła się u mnie za bardzo. Powiem Wam, że nadawała moim włosom dużej takiej tępości. Moje włosy były tępe po użyciu tej odżywki. Ja myślałam, że jeżeli szampon jest tak dobry, to odżywka również.
Ale niestety tak ją męczyłam, męczyłam, odstawiałam, wracałam. Ja ją kupiłam przez przypadek, bo myślałam, że biorę szampon, ale niestety okazało się w domu, że to jest odżywka. I tak powiem Wam, że naprawdę na zmianę z tą odżywką ją używałam. Tych odżywek zużyłam w międzyczasie dwie, a tej całej jeszcze nie zużyłam, więc powiem Wam, że no nie sprawdziła się u mnie, nie kupię jej ponownie, bo jeżeli mam szampon, to już fioletowej odżywki nie potrzebuję. Mi wystarczy szampon, ja już nie chcę jeszcze bardziej podkreślać fioletowości na moich włosach, więc wolę po prostu użyć tylko szampon i użyć zwykłej odżywki. Teraz mam odżywkę z Pantene, <laughs> ogromną odżywkę, jestem z niej bardzo zadowolona. Jest z pompką, wygodna, pięknie włosy po niej wyglądają, są mięciutkie, fajnie się rozczesują i włosy są, słuchajcie, przechodzą przez palce, są tak lejące. No tutaj niestety tego nie było, więc użyłam na szczęście i już do niej więcej nie wrócę, już nie kupię. Szampon tak, ale odżywka raczej nie. I słuchajcie, właśnie mam fioletowe palce. Dobrze, wracając do odżywki, którą Wam wcześniej pokazałam. Ta odżywka sprawdziła się świetnie. Ona również miała taki odcień, właśnie taki jak na tej butelce i też wydawało mi się, że pozostaje lekki kolor na moich włosach, bo jak wiecie, ten szampon, gdzie on jest ten szampon nie używam codziennie, tylko używałam go co trzecie mycie moich włosów, bo nie chciałam, żeby za bardzo też przesuszył moje włosy, bo jak wiecie, fioletowe szampony czy srebrne szampony troszeczkę nasze włosy przesuszają. Dlatego tamtych szamponów nie używam codziennie. Głowę myję co drugi dzień, to tak z dwa razy, raz, dwa razy w tygodniu użyłam fioletowy szampon. Ale ta odżywka też właśnie miała coś takiego w sobie, że te włosy nadawała kolor tym włosom, niwelowała żółty kolor, więc bardzo fajna odżywka, fajnie włosy się po niej rozczesywały. Na początku też jakoś mi się wydawało, że nie jest tak dobra jak inne odżywki, ale może było właśnie spowodowane to tym, że mieszałam ją z tą odżywką i powiem Wam, że no nie bardzo się to razem łączyło i właśnie wydawało mi się, że one, coś jest nie tak. Jak zakupiłam drugie opakowanie tej odżywki i używałam tylko tą odżywkę, no to już powiem Wam, sprawdziła się świetnie. Bardzo fajna odżywka, bardzo dobrze nawilża włosy, włosy się po niej fajnie rozczesują, no i w dodatku chroni nasz kolor, także polecam, polecam serdecznie. Jeśli będę miała Skończy mi się moja odżywka, na pewno do niej jeszcze kiedyś wrócę. I moi drodzy, może odłożę sobie to tutaj, bo tu mi, słuchajcie, się troszeczkę polało, a tutaj mam szybę, więc na szybie nic takiego nie będzie. Trzeba będzie doczyścić. Dobra, słuchajcie, wykończyłam płyn micelarny z Eveline Gold Lift Expert i tutaj mamy 100 ml gratis, a w nim było 500 ml. Słuchajcie, bardzo długo go używałam i tutaj mamy luksusowy przeciwzmarszczkowy płyn micelarny, usuwa nawet wodoodporny makijaż. Nie zawsze. Wygładza i ujędrnia, głęboko nawilża i regeneruje. Czy głęboko nawilża i regeneruje i wygładza? Nie zauważyłam tego, bo zawsze po zmyciu makijażu używałam żelu do zmywania, mycia twarzy, a następnie szła pielęgnacja, więc nie trzymałam twarzy po zmyciu tym płynem micelarnym długo, no bo musiałam dalsze kroki w demakijażu zrobić, więc tego nie zauważyłam, ale powiem Wam, że zmywał dobrze makijaż. Mocniejszy makijaż oka, no musiałam troszeczkę więcej tego płynu zużyć i więcej wacików, także że tutaj zmywa wodoodporny makijaż, zgodzę się z tym, ale trzeba go użyć troszeczkę więcej. Powiem Wam, że naprawdę zużyłam go w dość długim czasie. Bardzo wydajny płyn. Ja się zastanawiałam, jak po niego sięgałam. Zastanawiałam się nad tym Eveline, tym takim czarnym, taka czarna butelka do demakijażu, tamtym płynem micelarnym, ale tamtego akurat nie było, więc sięgnęłam po ten. Powiem Wam, że bardzo fajny płyn, wydajny, dobrze zmywa makijaż, na pewno jak będę miała okazję, sięgnę po ten czarny, bo słyszałam o tamtym czarnym bardzo dużo pozytywnych opinii, więc jestem jego bardzo ciekawa. Na razie mam płyny micelarne, które sobie przywiozłam z AA, które u mnie się świetnie sprawdzają. Już jeden też mam na wykończeniu, więc będzie w następnym denku. Ale mam jego zapas, więc jak na razie jestem zabezpieczona w płyny micelarne, ale powiem Wam, że właśnie ten fajnie działał, fajnie zmywał makijaż, nie podrażniał oczu, więc dla mnie to było bardzo ważne, więc taki płyn ostatnio udało mi się zużyć, ostatnio naprawdę bardzo długo. Słuchajcie, zużyłam krem do buzi. Jak wiecie, czy nie wiecie, jeżeli widzieliście film z Look Fantastic, nie wiem, jak znajdę ten film, to postaram się Wam tutaj podlinkować. Zamówiłam sobie przesyłkę z Look Fantastic i dostałam z Look Fantastic prezent. Była to fajna taka Zamszowa kosmetyczka i w kosmetyczce były produkty, między innymi był ten krem. Ja ten krem, słuchajcie, używałam na noc. To jest Ultra Repair Krem. Powiem Wam, że sprawdził się świetnie. Ja używając go na noc, rano jak się budziłam, ja czułam, że moja twarz jest cały czas nawilżona, że coś jest na tej twarzy takiego chroniącego ją. Naprawdę świetny produkt. Jeśli udałoby mi się go dostać, wiecie, tej dużej pojemności, to chętnie bym go kupiła, bo sprawdził się świetnie. To jest, słuchajcie, taka próbka. Ile go tutaj było? 28,3 gramy, ale niewielka ilość jego wystarczyła. Jego naprawdę, słuchajcie, dość długo używałam. Niewielka ilość, to jest taka, wiecie, tubeczka, więc wystarczyło na opuszek palca wydusić troszeczkę i rozsmarować na twarzy i on pięknie nawilżał całą twarz i tak jak powiedziałam, ta niewielka ilość wystarczyła mi na całą twarz. No rewelacyjny krem, na pewno będę się za nim rozglądać. Wydaje mi się, że na Look Fantastic jest dostępny, powinien być, bo Look Fantastic mi go wysłał, więc jak mi się pokończą moje kremy, może się za nim rozejrzę i sobie kupię w wersji pełnowymiarowej. I jeśli zastanawiacie się nad dobrym kremem, to ten Wam serdecznie polecam. I jak jesteśmy przy kremach, to wykończyłam mój ulubiony bandi, to już jest moje trzecie opakowanie, chyba tak. I mam oczywiście zapas. Bandi ja kupuję w Hebe, o ile się nie mylę, tak, bandi jest dostępne w Hebe i to jest Boost Care, krem przeciwzmarszczkowy z kolagenem i elastyną. Świetny, świetny krem i jego też naprawdę niewielka ilość, też tak na paluszek rozsmarowuję w rękach i kładę na twarz. Pięknie pachnie, słuchajcie, on tak pachnie trochę męsko, naprawdę, takimi męskimi perfumami. Świetny krem. Kończy mi się, kupuję następny, jak mam możliwość, <laughs> robię sobie zapas, bo naprawdę sprawdza się u mnie świetnie i widziałam, że wiele kobiet po niego sięga, także bandi kolejny kremik wykończony. Jak również wykończyłam mój ulubiony ostatnimi czasy, to już jest moje też trzecie opakowanie, krem pod oczy z Glamglow. Ja go kiedyś zakupiłam, tak o, z ciekawości, któraś z dziewczyn chyba go pokazywała i powiem Wam, jak się kończy, jeszcze może go coś tutaj Wyskrobię. Ja powiem Wam, że każdy ten krem staram się do cna wykorzystać. Tutaj też na pewno rozetnę to opakowanie, jeszcze coś go wycisnę. Tutaj też, no nie chciałam Wam takich przeciętych opakowań pokazywać, ale porozcinam i jeszcze do końca zużyję. Tutaj też jeszcze tam palcem wygrzebię, może na jeszcze jedną pielęgnację wystarczy, ale naprawdę jest to świetny krem. Uwielbiam go. Bardzo fajnie nawilża okolice pod oczami i powiem Wam, ja go używam i na noc, i na dzień i sprawdza się świetnie. Fajnie się sprawdza również pod makijaż, także serdecznie Wam go polecam. Na pewno kupię następne opakowanie. Teraz testuję nowy krem, który widzieliście w moim haulu zakupowym, ale jak go wykończę, to na pewno wrócę ponownie do tego. I słuchajcie, jeszcze jedna pielęgnacja usta. Jest to jedyna pomadka, którą wykończyłam. Jak wiecie, ja ust nie maluję. Jakoś nie wiem, od dawien dawna nie czuję się dobrze w pomadkach. Ewentualnie w jakichś jaśniutkich, w jakichś błyszczykach, tak. Ale jakbym miała jakąś ciemniejszą pomadkę na ustach, widzicie, nawet dzisiaj nie mam pomadki, a wiem, że do makijażu idealnym wykończeniem jest pomadka. Muszę się tego nauczyć, muszę się do tego przyzwyczaić, bo nawet ostatnio jedna z Was mi napisała, że fajnie by było wykończyć makijaż, jeszcze dodać pomadki, więc odpisałam, że wiem, ale no ciężko mi się do pomadki przekonać, nie wiem czemu, może ze względu, że moja górna warga jest troszeczkę mniejsza i tak się dziwnie czuję z pomalowanymi ustami, ale słuchajcie, pomadki ochronne to muszą u mnie być i mam tutaj właśnie pomadkę z Neutrogena, chyba najlepsza pomadka, jaką miałam, ochronna i słuchajcie, ja ją używam i zimą, i latem, bo latem też mam spierzchnięte usta, jak jest za duże słońce, więc zawsze pomadka na wakacje ze mną leci i zobaczcie, już tutaj nie będę tam pazurków wkładać, ale już jest naprawdę, poczekajcie, żeby to chwyciło. O, już jest naprawdę tak wykończona, już tutaj nic nie wycisnę, już jest wykręcona do końca, jeszcze tam może, gdzieś tam jeszcze może paznokciem podważę, ale mam już następną, więc nie ma problemu. Uwielbiam te pomadki, pięknie nawilżają usta. Ja Wam powiem, że jak ja posmaruję usta, ja zawsze taką pomadkę mam przy łóżku, drugą pomadkę mam w torebce To zawsze jak idę spać, usta czuję, że już takie są spierzchnięte, posmaruję usta, pomaluję usta tą pomadką, rano budzę się, jeszcze tą pomadkę na ustach mam i mam to nawilżenie i usta praktycznie przez jedną noc potrafią się po użyciu tej pomadki zregenerować. Naprawdę już miałam kilka opakowań tej pomadki, różne pomadki ochronne, testowałam, próbowałam, ale ta jednak jest najlepsza. Kochani, wykończyłam, to już jest końcówka, ja jeszcze to dokończę, ale już wrzuciłam do denka. Jest to mój bronzer Mozaika z Catrice, uwielbiam ten bronzer. Oczywiście wieczko, jak zawsze, się tutaj odłamie. Troszeczkę by mogli nad tymi wieczkami popracować, ale są to tanie kosmetyki. Zobaczcie, to jest ten, złapie mi się. O, to jest ten z Catrice. Już kupiłam sobie następny, mam zapas. Powiem Wam, że zakochałam się w tym bronzerze. Dzisiaj mam go na policzkach, pięknie wygląda, dodaje nam takiej opalenizny, ładnie podkreśla nam kości policzkowe. Konturu nim nie robię, ja bardziej sobie nim podkreślam twarz, bardziej opalam nim twarz. Naprawdę świetny i ja go mam w odcieniu 010. Polecam Wam, naprawdę wiem, że wiele z Was go kupiło z mojego polecenia i u Was również się sprawdza. Także jeżeli się zastanawiacie nad dobrym bronzerem, to ten polecam serdecznie. Wykończyłam, też już jest końcówka, ale mówię, już wrzucę do denka, jak już nagrywam denko, to go wrzucę. Słuchajcie, mój, widzicie, to już jest końcóweczka i co ja używam pędzlem, to on już się odłamuje i odpada, więc te końcówki, tą resztę zawsze to po prostu wyrzucam. Więc wykończyłam mój Fit Me z Maybelline i to jest róż w odcieniu 40 Peach. Na pewno kupię następny, uwielbiam, to już jest moje chyba czwarte opakowanie Fit Me, powiem Wam, naprawdę sprawdza się świetnie. Dzisiaj również go mam na policzkach, pięknie wygląda. On nie dość, że dodaje koloru, to jeszcze nam tutaj dodaje rozświetlenia, bo on jest taki lekko rozświetlający. Nie jest typowym rozświetlaczem, bo jest kolor peach, ale pięknie wygląda na policzkach i do takich codziennych makijaży, jeżeli go użyjemy, nie musimy używać rozświetlacza, jak go przyciągniemy troszeczkę wyżej, pięknie nam kości policzkowe rozświetli. Cudowny róż do policzków, polecam Wam serdecznie. Ja już mówię, któreś opakowanie z rzędu to jest moje i zawsze chętnie do niego będę wracała. Wykończyłam, słuchajcie, maskarę, maskara Sky High. Jest to Maybelline i kupiłam ponownie następną, więc ta już idzie do kosza. Ona ma taką, słuchajcie, silikonową szczoteczkę, bardzo fajna szczoteczka, rzęsy pięknie są nią podkreślone, czarne mocno rzęsy, to jest taka bardziej ciemna maskara.
Od nasady po same końce. Naprawdę świetna maskara. Ja się do niej przekonałam po trzecim podejściu do niej. Jak ona już troszeczkę przeschnie, to wówczas jest rewelacyjna. Jak jest mokra, to te rzęsy nam troszeczkę skleja, ale jak już troszeczkę podeschnie, to jest rewelacyjna, więc powiem Wam, że została moim również ulubieńcem. Teraz mam takie 3, 4 ulubione maskary i ona jest jedną z nich. I wykończyłam moją również ulubioną maskarę, tą już na pewno u mnie znacie. Jest to Essence, ta zielona maskara, ona ma taką zwykłą szczoteczkę, coś podobnego właśnie jak ta z Maybelline, tylko że tutaj mamy szczoteczkę, taką z włosia, nie taką silikonową. No ta maskara, słuchajcie, to jest mój ulubieniec. Zawsze po nią sięgam, jak mam możliwość, kupuję sobie zapas tej i jeszcze innej z Essence, także mam takie swoje 4 ulubione maskary, po które zawsze sięgam i które muszę mieć w swojej toaletce. Tą wykończyłam, oczywiście zapas jest, więc polecam Wam. Jeśli szukacie maskary, ja powiem Wam tak. Robiąc makijaż oka, ja używam dwóch maskar. Jedną używam maskarę na pierwszą warstwę, drugą maskarę, ta zawsze jest jako druga, używam na drugą warstwę. Ta fajnie nam pogrubia rzęsy i jeszcze mocniej wydłuża tą pierwszą warstwę. Ale jeżeli szukacie maskary, macie ładne, długie rzęsy i nie potrzebujecie im tam, wiecie, podrasowania takiego mocniejszego i wystarczy Wam może dwie warstwy jedną maskarą, to ta u Was się sprawdzi na pewno. Tak samo jak maskara z Essence, taka biała, też jest świetna, tylko tamta ma szczoteczkę taką wygiętą, ta ma prostą. Jest to dość duża szczoteczka, także jeżeli macie krótkie rzęsy, no to możecie mieć problem z pomalowaniem tą maskarą rzęs. Ciężko Wam będzie tam dojść, możecie się brudzić, ale to jest kwestia przyzwyczajenia, później już na pewno dojdziecie do wprawy. Powiem Wam, że używałam tej maskary jako pierwszej, drugiej warstwie, tylko tej maskary, też ją używałam tylko jako ją jedyną i też się u mnie sprawdziła, także nie potrzebujecie do tej maskary mieć jakiejś tam bazy, innej maskary, ale możecie użyć bazy, którą zawsze u siebie na kanale polecam, bazy z Essence, takiej owocowej. Tamta baza nie dość, że wydłuża nasze rzęsy, to jeszcze je odżywia i z tą maskarą wygląda świetnie, rzęsy wyglądają świetnie, ale jeżeli nie lubicie takich baz, samą taką maskarą również pięknie podkreślicie swoje rzęsy i Wasze rzęsy będą wydłużone, pogrubione, no naprawdę będą wyglądały świetnie. Także kochani, to było moje denko, to były moje zużycia ostatnich kilku miesięcy. Na pewno do większości tych kosmetyków powrócę, do niektórych nie, szczególnie nie powrócę, tutaj już odłożyłam, żeby mi z niego nie kapało. Na pewno nie powrócę do tej odżywki, bo z niej nie byłam zbytnio zadowolona, ale reszta była naprawdę super. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy miałyście coś z tych kosmetyków, czy coś z tych kosmetyków z mojego polecenia kupowałyście. Dużo z moich poleceń kupujecie kosmetyków. Jest mi naprawdę bardzo miło, że u Was również moje polecenia się sprawdzają. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, piszcie, ja zawsze na nie chętnie odpisuję. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi kciuka do góry, jak ten film Wam się spodobał, a my widzimy się już w następnych filmach. Także Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?